Cześć, jestem Kapral, a to jest kolejny film na moim kanale. Na początek tego materiału chciałbym wszystkim podziękować za zostawione łapki w górę pod najnowszym filmem. Było ich około trzydziestu, co oznacza, że już za niedługo pojawi się druga część oceniania profili widzów Brawl Stars. Fajnie byłoby, jakbyście także zostawili łapkę w górę pod tym filmem, dali suba razem z dzwonem, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami. No i ogólnie możliwe, że dzisiaj o godzinie szesnastej pojawi się live, dlatego tym więcej wam, tym więcej po prostu was będzie, tym większe szanse są, że naprawdę nam tam wpadnie dużo subów, no i tak dalej. Oczywiście nie obiecuję, że będzie to o tej godzinie, bo zawsze gdy coś po prostu obiecuję, to mi coś wypada, no i no nie mam jak zrobić, więc ogólnie właśnie w okolicach godziny szesnastej po prostu bądźcie aktywni, no i może właśnie wbijecie na live'a, będzie mi naprawdę bardzo miło i bardzo fajnie, więc co, słuchajcie, ogólnie dzisiaj zajmiemy się nowym trybem, już drugim dodanym po aktualizacji o nazwie Eliminacja. W tym trybie głównie chodzi o to, że po prostu jesteśmy razem z pozostałymi dziewięcioma graczami. No i ogólnie e, mamy także bossa, bossa, który ma sto procent życia. No i po prostu, by wygrać grę, by zająć pierwsze miejsce, trzeba mu zadać jak najwięcej obrażeń. E, naprawdę powiem wam, że to jest taki tryb e, nawet fajny. Nie jest to chyba taki tryb za bardzo na wbijanie tam e, jakiejś rangi, że na przykład dwudziestej czy coś, bo naprawdę no, na niskim poziomie pucharkowym to jest nawet łatwe, ale nie wiem, jakby to było na wysokim, bo czasem naprawdę jest bardzo trudno po prostu dostać się do bossa, no i po prostu no nie ma jak mu zadać obrażeń, e, no i po prostu e, też właśnie ci pozostali gracze, oni też, to jest takie utrudnienie, można powiedzieć, e, oni wam, nam właśnie utrudniają dojście do tego bossa, więc tak to oczywiście wygląda. Pozytywną rzeczą jest to, że od razu mamy już rozwalone skrzynki i, i mamy power cubesy, które na przykład jak podniesiecie z jakiegoś miejsca, to się tam dalej e, respią, więc jakby mamy takie miejsca e, wyznaczone właśnie dla power cubesów. Więc właśnie tak to się prezentuje. Myślę, że już każdy z was wie, o co chodzi w tym trybie. Naprawdę, no polecam czasem sobie pograć w tym trybie, jak wam coś tam nie wychodzi. No i co, słuchajcie, to by było na tyle. Możecie strzelić suba, zostawić łapkę w górę. No i co, jeszcze raz zapraszam dzisiaj o godzinie szesnastej na live'a. Oczywiście nie obiecuję, że on się pojawi, no ale mam nadzieję, że się wszystko uda, więc co, do zobaczenia, cześć!